Hej, hej, witam was Skyloo. Dzisiaj chciałbym wam pokazać nowego creepera mojej modyfikacji, a konkretnie Fire Creeper, który zaraz wam pokażę, jak wygląda. O, tak właśnie oto wygląda. Fire Creeper. Tak. Tego moba też zrobiłem w Paincie, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany ściągnięciem i wklejeniem do swojego Minecrafta, to oczywiście link jest w opisie, można sobie ściągnąć i zobaczyć, i zagrać z takim creeperem. Wydaje mi się, że jest ładnie, ładnie odwzorowany. Ładny. Ładny mi wyszedł. Więc... Ups, ups, ups. No cóż, to nie było planowane. Dobra, no ja później to zrobię. No, a więc jeżeli ktoś chciałby, to serdecznie zapraszam. Jeżeli komuś bym pomógł, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję mojego kanału, więc jeżeli bym mógł o to prosić. Łapki w górę będą oznaczały, że podobają się moje filmy wam i to będzie mnie napędzało do kolejnych filmów tego typu. A więc serdecznie zapraszam, dziękuję wam wszystkim i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z serii Modyfikacje.